Na początku lat osiemdziesiątych Edyta Geppert szybko zyskała miano nadziei polskiej piosenki, co zostało potwierdzone jej triumfem na Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, gdzie za utwór Jaka róża, taki cierń otrzymała główną nagrodę imienia Karola Musioła. Ten moment określono jako narodziny gwiazdy, chociaż sama artystka w wywiadzie dla Vivy przyznała, że jej reakcja była raczej stonowana. Byłam zaskoczona i zdziwiona tym, że wygrałam. Nie czułam żadnej euforii. Cieszyłam się, ale bez wielkiego entuzjazmu. Bo taka wygrana tak naprawdę niewiele znaczy. Szczęście Geppert nie ograniczało się jedynie do jej kariery muzycznej. Artystka podkreśla, że duży wpływ na jej życie miała obecność u jej boku mężczyzny, który kocha ją bezwarunkowo i jako menedżer dba o jej karierę, chroniąc przed wszelkimi krzywdami. To Piotr Loretz, którego poznała pod koniec lat siedemdziesiątych, podczas egzaminów do Warszawskiej Szkoły Muzycznej. On był wtedy członkiem komisji oceniającej, a przez następne lata pełnił rolę jej profesora. Choć nic nie zapowiadało, że ich drogi połączą się na dłużej, z czasem między nimi zaiskrzyło. Ślub Geppert i Loretza, jak wspomina artystka, był zarówno zabawny, jak i szalony. Odbył się on o ósmej rano, a bezpośrednio po ceremonii nowożeńcy wsiedli do pociągu i pojechali do Krakowa, gdzie Geppert miała nagrać swoją pierwszą płytę. Te wspomnienia podkreślają nie tylko romantyczny, ale również przygodowy charakter ich związku, co doskonale wpisuje się w życiorys osoby tak kreatywnej i pełnej pasji, jaką jest Edyta Geppert. Edyta Geppert, ceniona i podziwiana polska wokalistka, ma za sobą ponad dwudziestoletnią karierę na scenie muzycznej. W wywiadzie dla Vivy podzieliła się, że za swoją trwałość w branży w dużym stopniu zawdzięcza mężowi Piotrowi, którego nazywa swoim aniołem stróżem. Zawsze był i jest moim aniołem stróżem, czuję się przy nim bezpieczna. I nikt tak dobrze mnie nie reżyseruje jak on, wyznała Geppert, podkreślając jego znaczący wpływ na jej życie artystyczne. Ostatnio para zdecydowała się na nowe przedsięwzięcie, kameralny spektakl teatralny Zabawy poufne, inspirowany twórczością Agnieszki Osieckiej, z którą Geppert była przyjaciółką. Moje artystyczne życie dostało nowy, świeży impuls. Na razie nasz spektakl zagraliśmy trzy razy i obecnie jesteśmy na etapie szukania miejsca, gdzie moglibyśmy prezentować go regularnie, mówiła w rozmowie z Plejadą. Pomimo swojego bogatego dorobku artystycznego, Geppert wyraża smutek, gdy słyszy opinię, że od lat wykonuje te same utwory.
Przyznaje, że pomimo tworzenia nowych piosenek, brak jej obecności w mediach oraz wsparcia wpływowych osób i sponsorów utrudnia dotarcie z nowym materiałem do szerszej publiczności. Nie ma mnie w radiu ani w telewizji, nie mam wpływowych popleczników i nie korzystam ze wsparcia sponsorów. To cena, jaką płacę za niezależność, stwierdziła. Geppert, która na początku swojej kariery związana była z dużą wytwórnią płytową, z czasem poczuła się przez to ograniczana. Kiedyś, będąc u progu kariery, Edyta Geppert dała się namówić na podpisanie kontraktu z wielką wytwórnią płytową i wciąż tego żałuje. Bo, to jej słowa, została artystycznie niemalże ubezwłasnowolniona. Jednak narodziny syna Mieczysława w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku były dla niej punktem zwrotnym, kiedy to zdecydowała skupić się na macierzyństwie. Macierzyństwo mnie wciągnęło i uszczęśliwiło. Podjęłam decyzję, że nie wrócę na scenę. Wystarczało mi śpiewanie kołysanek dla Miecia, opowiadała. Historia Edyty Geppert jest przykładem artysty, który mimo przeciwności losu, zdołał znaleźć własną ścieżkę, pozostając wiernym swoim przekonaniom i niezależności artystycznej. Edyta Geppert otwarcie wyraża, jak dużą rolę w jej życiu odgrywa syn, Mieczysław, określając go jako najwspanialsze dzieło, jakie stworzyła. Pomimo początkowej decyzji o odejściu ze sceny na rzecz macierzyństwa, z czasem artystka zatęskniła za estradą. To właśnie Piotr Loretz przekonał ją do powrotu i stworzenia recitalu, co Geppert uznaje dzisiaj za kluczową decyzję w swoim życiu artystycznym. W wywiadzie dla Plejady, siedemdziesięcioletnia wokalistka wyznała, że czuje się niepasująca do współczesnych realiów muzycznego rynku, gdzie priorytetem wydaje się być pokazanie się, a nie przekazanie głębszej historii. Geppert podkreśla, że jej intencją na scenie jest opowiadanie historii, które są jej bliskie, co różni się od obecnych trendów. Zapytana o entuzjazm do śpiewania swoich hitów, Geppert przyznaje, że choć życie jest piękne, martwi się, że nie zdąży doświadczyć, przeczytać, czy przegadać wszystkiego, co uzna za wartościowe. Wyraża także żal, że organizatorzy festiwalu w Opolu nie widzą dla niej miejsca w programie, pomimo że jest jedyną artystką z czterema Grand Prix na koncie. Ta sytuacja, jak zaznacza, nie zmieniła się nawet po propozycjach złożonych przez Piotra Loretza, na które Telewizja Polska nie odpowiedziała pozytywnie. Te refleksje Edyty Geppert rzucają światło na trudności, z jakimi mierzy się będąca artystką wierną swoim wartościom i przekonaniom w świecie, który nie zawsze jest gotowy je docenić. Mimo to, Geppert pozostaje niezłomna w swojej artystycznej drodze, inspirując swoją postawą i determinacją.